Witam serdecznie, surowcowe info w czwartek 7 listopada. Dzień po poznaniu wyników wyborczych w Stanach Zjednoczonych, gdzie prezydentem Stanów Zjednoczonych po raz drugi został Donald Trump. Jest to osoba znana z wielu różnych kontrowersyjnych kwestii i wpływ tak naprawdę przyszłej prezydentury, a raczej obietnic Donalda Trumpa będziemy oglądać w dzisiejszym programie i omawiać oczywiście w tej kwestii. Tak więc na tym będziemy się skupiać, natomiast oczywiście to nie koniec wydarzeń na ten tydzień, ponieważ jeszcze dzisiaj, 7 listopada o godzinie 20 naszego czasu poznamy decyzję Rezerwy Federalnej o stopach procentowych, a jutro o godzinie 18 poznamy raport Crop Production, a o 18:15 raport World Markets and Trade, oba pochodzące z amerykańskiego Departamentu Rolnictwa. Tak więc wciąż wiele się dzieje, wciąż warto zwracać uwagę na ten amerykański zestaw publikacji, jaki dostaniemy jeszcze w tym tygodniu, tak? Mimo że niewiele tego czasu zostało, to jest tutaj naprawdę sporo tych wydarzeń. Tak więc nie przedłużając, popatrzmy na wykresy. Myślę, że zaczniemy od złota, które zaliczyło całkiem sporą korektę w dniu wczorajszym. Prawdę mówiąc, troszkę zaskakujące jest dla mnie to, że do tej korekty doszło, ponieważ w przypadku z wyboru Kamali Harris ta korekta byłaby dość logiczna, o tyle w przypadku Donalda Trumpa, którego prezydentura jest generalnie naznaczona niektórymi działaniami spontanicznymi, ale też działaniami bezkompromisowymi, no to w tym momencie oczywiście należy pamiętać o tym, że spadek złota by oznaczał odejście od ryzyka, także ryzykiem była premia, była przed wyborami za ryzyko i teraz rynek wycenił po prostu korektę. Ale nie zapominajmy, że ryzyka geopolityczne dla złota pozostają wciąż bardzo wysokie. Mowa tu zarówno o konflikcie na Ukrainie, jak i na Bliskim Wschodzie, gdzie na Bliskim Wschodzie zdecydowanie Donald Trump będzie występował po stronie Izraela ze względu raczej na fakt tutaj maksymalnej presji, czyli tej polityki, jaką Donald Trump stosował na Iran, który jest nieformalnym przeciwnikiem Izraela w aktualnym konflikcie, plus oczywiście Rezerwa Federalna i jej cykl obniżek stóp procentowych. Złoto oczywiście straciło też na tym, że Stany Zjednoczone, analitycy raczej prognozują, że w Stanach Zjednoczonych dojdzie do wzrostu inflacji, jeżeli Donald Trump wprowadzi te cła, które tak gorąco zapowiada. No a z drugiej strony, już nie patrząc na Donalda Trumpa, możemy sobie śmiało powiedzieć, że ten rynek generalnie rzecz biorąc patrzy na świat Również z perspektywy chińskiej, gdzie w Chinach szósty miesiąc z rzędu doszło do zatrzymania, do niekupowania złota przez chiński bank centralny. Ja kiedyś mówiłem, że chiński bank centralny, by mieć wystarczający udział złota w rezerwach federalnych, musi kontynuować te zakupy, ale jak widać stara się on w tym aspekcie wysokich cen złota pozostać poza rynkiem, ale biorąc pod uwagę sytuację, jak to wygląda, zwróćcie uwagę, jak potężna i szeroka strefa się nam tutaj stworzyła potężnego wsparcia, tak? Począwszy od tej linii 2600, tak? Poprzez SMA 55, które już jest powyżej 2600 i zniesienie FIBO dla tego całego ruchu wzrostowego, który przecież jak widzimy zaczął się tak naprawdę w październiku ubiegłego roku, to mamy zniesienie FIBO dopiero na 2560, tak więc tutaj mamy bardzo potężną, liczącą prawie $70 strefę wsparcia i rynek jak na razie jej nie dotyka, tak więc tu myślę, że jest pewien potencjał związany z tym, że to odbicie nastąpi, bo wybór Trumpa jeszcze nie wpływa w żaden sposób, bo Trump przejmie władzę dopiero w styczniu. Natomiast prognozy, że zdoła zakończyć wojnę, jak zapowiadał jeszcze przed objęciem wojny na Ukrainie, przed objęciem fotela prezydenckiego w styczniu, no może nam troszkę wpłynąć na złoto, natomiast bardziej jest pytanie, w jaki sposób będzie tworzył zapowiedzi co do konfliktu izraelskiego z Hamasem i Hezbollahem na Bliskim Wschodzie i swojej polityki wobec Iranu, a także polityki wobec Chin, bo to będzie tutaj głównym znacznikiem. No ale jeżeli mówimy o Stanach, Chinach, to przychodzi nam do głowy tylko jeden surowiec, gdzie mamy mowę oczywiście o rynku soi. O rynku soi, na którym widzimy pewną stabilizację. Rynek nam wczoraj zaliczył pewien spadek właśnie w kontekście tego, że Donald Trump zapowiada taryfy, które mają być tutaj na towary chińskie, również taryfy na towary importowane z innych krajów, które mają tak naprawdę największe szanse odbić się na chińskim zapotrzebowaniu na soję amerykańską, z tego względu, że Chiny bardzo mocno zwróciły się w stronę Brazylii jako swojego dostawcy soi i kukurydzy po pierwszej wojnie handlowej w 2018 roku rozpoczętej przez Donalda Trumpa. Natomiast w październiku mamy bardzo wysoki import soi przez Chiny, 8 ponad milionów ton soi, wyższy o ponad pół miliona ton więcej niż szacowano, ze względu na to, że nabywcy starają się kupić jak najwięcej soi ogólnie na rynku, nim dostawy ze Stanów Zjednoczonych zaczną być ograniczone przez prawdopodobnie taryfy celne odwetowe ze strony Chin. Więc tu to wygląda w ten sposób. Całkowity import soi przez Chiny w pierwszych 10 miesiącach osiągnął prawie 90 milionów ton, czyli 11% więcej niż w analogicznym okresie ubiegłego roku.
Więc tutaj zobaczymy, jak będzie to się kształtowało dalej. Natomiast widać, że też tworzy się nam tutaj bardzo interesująca strefa. Po pierwsze, mamy tutaj zniesienia FIBO też dość wysoko, tak, ze względu na to, że soja nam bardzo mocno spadła z tych szczytów tutaj w drugim kwartale 2022 roku. Bardzo mocno nam spadła, więc tu mamy dość wysoko to pierwsze zniesienie FIBO, ale w tej chwili jesteśmy przy psychologicznej granicy 1000 centów. Jesteśmy w pobliżu tutaj tej strefy 1010 centów, które nam zatrzymują troszkę te wzrosty. Zatrzymywały one nam je już 24 października. Wcześniej też byliśmy bardzo tutaj niewielkie te ruchy. Zresztą widać, że te ruchy są nadal niewielkie. Zbliżamy się do bardzo końcówki, bardzo dużych zbiorów, jeżeli chodzi o soję w USA. Więc SMA 55 też jest tutaj przy 1000, więc mamy też bardzo silny opór i tak naprawdę wzrost cen w perspektywie taryfowej może nas mocno powstrzymywać przed jakimiś zmianami na tym właśnie rynku, bardzo prowzrostowymi, oczywiście jeżeli chodzi o soję amerykańską. Oczywiście kwestie Donalda Trumpa i soi są też związane z tym, że w poprzedniej wojnie handlowej doszło do sytuacji, w której administracja Donalda Trumpa skierowała środki rekompensujące utratę sprzedaży soi do Chin przez Stany Zjednoczone. No obecnie mamy tutaj dość niską sprzedaż, jeżeli chodzi o sprzedaż soi do Chin. W zeszłym roku sprzedano z USA 26 milionów ton metrycznych, eksport soi ze Stanów do Chin, tak, podczas gdy mieliśmy 36 milionów rekordowe w 2016 roku i niecałe 32 miliony w 2017 roku, tak więc no tu zmiany związane z Donaldem Trumpem były całkiem, całkiem, bym powiedział, spore i myślę, że najprawdopodobniej będą one również dalej się pojawiać, ponieważ no, Donald Trump raczej będzie chciał, może nie w tak skrajny sposób, ale raczej będzie chciał dotrzymać swoich obietnic wyborczych. Takie mam wrażenie. Na rynku kakao tutaj nie będziemy mieli wpływu Donalda Trumpa, bo tutaj jest on co najwyżej konsumentem czekolady. Natomiast częściowo żywienie produkcji kakao w Ganie powinno zmniejszyć obawy dotyczące dostaw, ale nadal zbiory są poniżej średniej z powodu kwestii związanych z niszczeniem upraw przez nielegalne wydobycie złota czy choroby dotykające drzewka kakaowe. Z kolei Barry Callebaut, czyli największy na świecie przemysłowy producent czekolady, stwierdził, że widzimy znaczną poprawę zbiorów kakao w porównaniu z ubiegłym rokiem, ale nadal nie na poziomie sezonu 22-23. Tak więc tu nadal jest duży problem. Produkcja powinna wzrosnąć w sezonie 24-25, ale też nie będzie wystarczała i raczej nadal spodziewamy się deficytu na tym właśnie rynku. Powiem szczerze, Mamy rynek, który nam wszedł w szeroką konsolidację między 6 a 7 tysięcy dolarów na rynku kakao, więc tu nie szedłbym w stronę sytuacji związanych z kakao na bardzo duże spadki, ponieważ jeszcze jest troszkę za wcześnie, żeby to jakoś bardzo, bardzo mocno prognozować spadki na tym rynku w stronę 5 czy 4 tysięcy dolarów. Nie zdziwiłbym się, prawdę mówiąc, gdybyśmy mieli sytuację, w której na tym rynku już nie zobaczymy cen 4000 dolarów za tonę. Tylko że ceny utrzymają się na poziomach powyżej 5000 dolarów za tonę tego surowca. Tak więc tu może to wyglądać w ten właśnie sposób dla rynku kakao. Nie będę dzisiaj robił jakiegoś bardzo długiego programu, ponieważ nadal jest dość wcześnie i nadal mamy dużo wydarzeń, które będą nam ruszać tymi rynkami. Natomiast jak widzicie, wrzuciłem wykres gazu ziemnego i Stany Zjednoczone powinny zyskać, jeżeli chodzi o gaz ziemny, ze względu na prezydenturę Donalda Trumpa. Cały sektor gazu ziemnego może być wzrostem po stronie podażowej, jak i po stronie popytowej, ponieważ Joe Biden był osobą, która chciała nawet ograniczać eksport LNG poprzez zbadanie, czy eksport LNG jest ekologiczny. Tak, przypomnijmy, 2 lata temu zarzekał się, że będzie starał się, że Europa może liczyć na Stany Zjednoczone w zakresie dostaw gazu ziemnego po rezygnacji z Rosji jako dostawcy gazu ziemnego dla Europy. No a po 2 latach, tak, no to już popatrzmy, czy gaz ziemny w eksporcie jest produktem ekologicznym i czy go nie zablokować. Były różne działania, które miały blokować. Donald Trump raczej je będzie odkręcać, raczej federalne urzędy będą w sposób pozytywny podchodzić do rozwoju, tak więc jest tutaj spora szansa i na wzrost produkcji docelowo, i na wzrost eksportu. I tu wzrost eksportu może w perspektywie 5-6 lat sięgnąć udziału w amerykańskim popycie z obecnych około 13%, 14% do nawet 30%. Więc tu zależy, jaka będzie perspektywa popytowa na amerykańskie LNG. Tak więc tutaj może się nam bardzo, bardzo dużo zmienić. Widać także, że chiński import gazu ziemnego ma się dobrze. Wyniósł w październiku ponad 10,5 miliona ton, czyli 20% więcej niż rok temu, a od początku roku Chiny zaimportowały 110 milionów ton gazu ziemnego, czyli ponad 13,5% więcej niż w ubiegłym roku. Więc w listopadzie mamy w tej chwili średnio gdzieś 100,7 miliarda stóp sześciennych produkcji gazu ziemnego. To jest spadek o 0,6 względem październikowej produkcji. Prognozowany popyt w tym tygodniu to 100,9 miliarda stóp sześciennych, czyli są szanse, że W kolejnych tygodniach zaczniemy patrzeć na wyciąganie gazu z magazynów Stanów Zjednoczonych, który jest przecież na poziomach powyżej pięcioletniej średniej. Zapotrzebowanie na przyszły tydzień ma wynieść 102,4 miliarda stóp sześciennych. Ja jednak nadal podtrzymuję, że szczytowe najwyższe wartości cen na gazie tej jesieni już mamy za sobą, także tutaj ta trójka raczej nie zostanie przebita, dopóki nie dojdzie do jakiejś skrajnej sytuacji, a zapowiadana jest raczej cieplejsza zima niż chłodniejsza. Tak więc tu wiadomo, jest pewien problem. Także przepływ do terminali eksportowych spadł o ponad 6% w tym miesiącu do 12,3 miliarda stóp sześciennych. Ale to może się oczywiście odwrócić, bo mamy, no wiadomo, pierwsze dni dopiero, jeżeli chodzi o rynek gazu ziemnego. Tak więc no, wpływ Donalda Trumpa już gdzieś tam na ten rynek wspomnieliśmy. Ja też nie chcę się powtarzać, wczoraj był webinar, przecież w tym temacie wczoraj też o tych rzeczach mówiłem podczas programu na żywo w telewizji biznesowej. Więc pozostaje mi tylko, żebyśmy zerknęli sobie, jak wygląda sytuacja na rynku ropy naftowej. Na rynku ropy naftowej, gdzie widzieliśmy wczoraj dużą zmienność, natomiast ceny wróciły do punktu wyjścia. No, wygląda na to, że tutaj te 76,50 nas zatrzymało, ale musimy popatrzeć, że cały czas jesteśmy w bardzo podobnym, utrzymującym się tak naprawdę schemacie tego klina, który powinien nam, klina, czy jak to się ta formacja nazywa? Chyba klin, która powinna nam się zacząć zamykać, tak? I raczej spodziewam się, że będziemy mieli to zamknięcie gdzieś pomiędzy 75 a 77 dolarów. Polityka Trumpa była probiznesowa, co prawdopodobnie wspiera ogólny wzrost gospodarczy, zwiększając popyt na paliwo, jednak jakakolwiek ingerencja w łagodzenie polityki rezerwy federalnej może doprowadzić do dalszych wyzwań na rynku ropy. Może tutaj dojść do właśnie też wzrostu inflacji, który może nam ograniczyć popyt na ropę naftową ze strony konsumentów, którzy znów zaczną tracić pieniądze. Z kolei spółka Vitol przesunęła swoją prognozę szczytu zapotrzebowania na ropę na świecie na lata 30. XXI wieku, czyli troszkę dalej niż Międzynarodowa Agencja Energii, że paliwo lotnicze i surowce petrochemiczne, tak jak skroplony gaz ziemny i nafta, będą napędzać wzrost globalnego zapotrzebowania na ropę w ciągu najbliższych 5 lat. Import chiński ropy naftowej wyniósł około 10,5 miliona baryłek dziennie w październiku. To jest 5% prawie spadku względem września, prawie 8,7% spadku względem października ubiegłego roku.
Od początku roku import jest średnio 10,76 miliona baryłek do Chin, to jest 3,4% mniej niż rok wcześniej. Także eksport rafinowanych produktów naftowych wyniósł 3,96 miliona ton w październiku, to jest 23% mniej niż i we wrześniu, i w ubiegłym roku, a od początku tego roku import rafinowanych produktów wyniósł nieco ponad 49 milionów ton, to jest spadek o ponad 7%. Więc tutaj widać, że dochodzi do pewnych zmian również w tej strukturze nie tylko popytu w samych Chinach, ale też eksportu, czyli popytu na reszcie świata na produkty naftowe. Zapasy ropy naftowej wzrosły o 2,1 miliona baryłek. Prognozowano wzrost o 1,1. Zapasy benzyny wzrosły o 0,4 miliona, prognozowano spadek o prawie 0,9 miliona. Zapasy destylatów wzrosły o prawie 3 miliony, podczas gdy prognozowano spadek o 1,1 miliona. Tak więc tutaj całkiem nieźle. Wykorzystanie rafinerii w USA 90,5%, to jest prawie 1,5% więcej, punktów procentowych więcej niż poprzednio, w poprzednim tygodniu. Tak więc no tu ropa naftowa nie wskazuje nam jakichś dużych zmian. Rynek ropy naftowej bardziej jest zależny od tego, jak będzie przebiegał konflikt, plus ewentualnie wzrost, jeżeli Donald Trump zwiększy presję na zakaz eksportu ropy z Iranu, na co Stany Zjednoczone pod administracją Joe Bidena zaczęły tak jakby przymykać oko w ostatnim czasie, i jeżeli przywróci kolejne sankcje na Wenezuelę. To jest tutaj według ekspertów prawie milion baryłek ropy naftowej, którą nasz nowy prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump jest w stanie zdjąć z rynku tak naprawdę dwoma podpisami. Również jest w stanie zwiększyć ten eksport, ponieważ zwalniając Wenezuelę z sankcji, zwalniając Iran z sankcji, jest w stanie zwiększyć o kolejny import, tak więc zepchnąć te ceny jeszcze niżej. Tak więc tu ciężko mi stwierdzić w tej chwili tak zero-jedynkowo, w jaki sposób Donald Trump postąpi. Tu myślę, że w kwestiach irańskich duże znaczenie będzie miała sytuacja konfliktu Izrael, Hezbollah, Hamas, czyli Izrael i jednostki wspierane przez Iran. Więc tu myślę, że będzie ostrożniejsza ta polityka Donalda Trumpa. A my oczywiście żegnamy się, ponieważ no tu nie jestem w stanie tych cen zbyt wiele prognozować, jeżeli chodzi o ropę naftową, bo jesteśmy na SMA, jesteśmy przy bardzo ważnym poziomie i mamy kluczowe pytania dotyczące i polityki fiskalnej, i danych z amerykańskich rynków, i danych chińskich. No tu wszystko wskazuje, że będziemy tkwić w jakiejś tej konsolidacji. Zobaczcie, że 71 dołek, 76 szczyt, czyli mamy 5-dolarową konsolidację już od 15 października.
Więc 5,5 dolarowa konsolidacja na tym rynku nie wróży niczego dobrego, rynek po prostu czeka, tak więc nie będę zgadywać. Tak więc życzę Wam udanego weekendu, życzę Wam spokojnego weekendu, udanych transakcji, no i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.